Po kilkunastu dniach od publikacji reportażu o rodzinie pani Małgorzaty odwiedziliśmy ją ponownie. Przez małe okienko domu w Skołoszowie znowu zaświeciło słońce, wrócił uśmiech na twarzy i wiara w lepsze życie. Nie spodziewałam się, że jest tylu ludzi o tak wielkim sercu, którzy chcą pomóc osobie, której nawet nie znają, mówi pani Małgorzata.
To chyba magia świąt sprawiła, że ludzi o dobrym sercu jest bardzo dużo, że po ostatnim reportażu znalazło się tyle osób, które chcą mi pomóc. Są to osoby nawet z zagranicy. Ja nie podawałam nikomu swojego numeru telefonu ani adresu, ale telefony się nie urywają. Cały czas ktoś dzwoni i pyta, w jaki sposób może pomóc. Dostałam bardzo wiele paczek, dzieci dostały ubrania, dostały żywność, dostałam nową pościel, nowe poduszki. Pan z baru Smyk kupił mi tonę węgla na zimę, dostałam od pana z Ostrowa drzewo. Dostałam też dużo żywności. Zakładów mięsnych z Jarosławia pan zaproponował też pomoc, że przyjadą, wędliny na święta przywiozą. Anonimowa pani z Przemyśla chce mi kupić łóżko, bo tutaj śpię z córką, to łóżko jest połamane, ono stoi na pustakach i ta pani właśnie też przeznaczyła pieniążki i kupi łóżko. Dzieci dostaną dwa łóżka piętrowe do jednego pokoju, do drugiego. Jedno kupił pan Muzyczka ze Skołoszowa, a drugie łóżko kupiła pani z Tryńczy. Mimo tej pomocy materialnej dostałam też pomoc finansową. Otrzymuję pieniążki, które są wpłacane na moje konto. Jest to dla mnie ogromna pomoc. Moje dzieci są teraz bardzo szczęśliwe, dostały tyle prezentów, na które nie stać by mnie było, żeby im kupić. Dostały mnóstwo słodyczy, ubrań, zabawek. Są naprawdę szczęśliwe. Będą mieć teraz nowe łóżka, nową pościel.
Jednak pomimo tak ogromnej pomocy nadal nie udało się pozyskać potrzebnych środków finansowych na dokończenie dwóch pokoików dla córek. Ale mimo to wierzymy, że uda się dokończyć budowę domu, to chyba największe marzenie pani Małgorzaty.
Moim marzeniem jest to, żeby dobudować ten dom, żeby dzieci miały swoje pokoje, żeby miały miejsce do nauki, jakąś swoją szafkę na te zabawki czy ubrania, bo naprawdę nie mamy miejsca tutaj w domu. I konieczna jest ta dobudowa tego domu, żeby nazbierać te środki, żeby na wiosnę ruszyć z tą budową.
W pomoc zaangażowało się wielu ludzi. Jednym z nich jest radny gminy Radymno, pan Wojciech Januszko.
Na chwilę obecną to bardziej bym prosił Jeżeli są takie możliwości, osoby, które chcą wesprzeć panią Małgorzatę o materiały budowlane, bo pani Małgorzata rozpoczęła rozbudowę domu, na którą ma pełną dokumentację, pozwolenie, a w chwili obecnej sytuacja, w której pani Małgorzata się znalazła, no nie pozwala finansowo na to, żeby rozpocząć tą rozbudowę, znaczy się dokończenie całej tej rozbudowy. Na chwilę obecną no, powołałem komitet pomocy pani Małgorzacie, który no, oferuje swoją pomoc.
Ale jest to za mało.
Ale to jest wszystko mało. No. Musimy mieć materiały. No, chcemy jak najszybciej rozpocząć tą rozbudowę, zakończyć ją, bo jest taka potrzeba, ażeby z pomieszczeń, w której obecnie chwili obecnej pani Małgorzata zamieszkuje, przeprowadzić ich do nowo dobudowanego domu, a tam rozpocząć no, remont, bo
To nie są warunki do życia.
to nie są warunki do życia. Sam jest po prostu za ciasno. No, lokalowo jest to na sześcioosobową rodzinę bardzo, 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 bardzo ciasno. Rozmawiałem z panem wójtem. Pan wójt oczywiście był na miejscu, oglądał całą tą sytuację, zapoznał się i postanowił, żebyśmy się udali do pana starosty Tadeusza Chrzana. Oczywiście zjawiliśmy się u pana starosty. Pan starosta nas wysłuchał i powiedział, że chce ten temat zobaczyć, rozpoznać go na miejscu. I tak jak powiedział, tak też się stało. W tym samym dniu przyjechał, zapoznał się z sytuacją, pooglądał, porozmawiał i powiedział, że ze swojej strony zrobi wszystko, żeby pomóc pani Małgorzacie w dokończeniu tejże rozbudowy tego domu. I myślę, że pan starosta dotrzyma słowa w miarę możliwości. Ale jeżeli byłaby taka możliwość innych osób, które by zdeklarowały się chęć pomocy materiałowej odnośnie pustaków, drutu, drzewa, to prosiłbym, jak ktoś mówi, o kontakt i określenie, no, że będzie taka pomoc, a nie inna, bo chcemy na wiosnę rozpocząć tąże rozbudowę, która by została sfinalizowana w ciągu jednego roku, bo to jest taka po prostu potrzeba i tak po prostu musi być.
Widzę, że mój mąż chyba czuwa nad nami, bo zawsze jego marzeniem było to, żeby skończyć ten dom, żeby te dzieci miały jakieś godne życie. On ciągle się tym martwił, że jak umrze, co się stanie z nami, co będzie z tą dobudówką, kto nam pomoże. Ale widać, że są ludzie o dobrym sercu, którzy pomagają.
Nie spodziewałam się, że jest tak wielu ludzi o takim dużym sercu i chcą tak bardzo pomóc osobie, której nawet nie znają. Bardzo bym chciała podziękować pani Kasi Strażackiej z Przemyśla. Jest to osoba, która mi bardzo pomogła w tym roku i w tamtym roku. W tamtym roku ona organizowała dla mnie szlachetną paczkę, zakupiła dla mnie ze swoim mężem bardzo wiele rzeczy, produktów, pampersów, że nie musiałam przez pół roku kupować. Dała mi też również bardzo dużo ciuchów dla dzieci. Potem na Wielkanoc też z mężem postarali się, zakupili mi potrzebne rzeczy. I w tą niedzielę też ta pani była u mnie z koleżanką, przywiozła dzieciom paczki na Mikołaja, słodycze, odzież, artykuły spożywcze, chemiczne i dostałam też pieniążki na zakup szafy. Zakupiliśmy szafę za te pieniążki. Bardzo bym chciała podziękować panu dyrektorowi Jackowi Makowieckiemu. On w tym roku też załatwił farby na malowanie mieszkania, to jest 20 litrów farby. I bardzo mu dziękuję za pomoc, bo miałam takie problemy z cyfrowym Polsatem, z internetem i z telewizją. To dla mnie był duży koszt, bo to było płacone 80 zł miesięcznie o rozwiązanie tej umowy. I pan dyrektor pisał jedno podanie, nie pomogło, drugie podanie, aż wreszcie bez skutku, ze skutkiem właśnie, że nie mamy żadnej kary umownej ani nic. Pan, od którego mam internet, pan Motyka ze Skołoszowa, po oglądaniu tego reportażu dowiedział się o mojej sytuacji i zaproponował nam internet za darmo, że dopóki będzie naszym dostawcą, będziemy mieć internet za darmo. Jego żona pracuje w przedszkolu samorządowym w Radymie, też tam były zbierane pieniążki od nauczycieli, dostałam też pieniążki, dostałam też artykuły spożywcze i chemiczne, za co bardzo dziękuję. Bardzo bym też chciała podziękować paniom i panu z Urzędu Gminy, bo też przyniosły tutaj paczki. W Urzędzie Gminy były też sprzedawane kartki świąteczne, na które pieniążki były też na moje konto zbierane. Bardzo dziękuję. I bardzo bym też chciała podziękować pani wojewodzie, która też przelała pieniążki na remont mieszkania. Wszystkich tych, których nie wymieniłam, a którzy się przyczynili w jakąkolwiek pomoc dla mnie, bo to było dużo bardzo osób i mogłam zapomnieć, to przepraszam z góry, ale też bardzo dziękuję. Bardzo chciałam podziękować panu wójtowi Bogdanowi Szylarowi za paczki, które dostały dzieci w sobotę, pan przywiózł, i za wsparcie finansowe, i za wszelką pomoc, którą od niego uzyskałam. Z całego serca chciałabym podziękować tym wszystkim osobom, które zaangażowały się w moją pomoc, że dzięki nim i te nasze święta będą troszkę, chociaż troszkę szczęśliwsze. Z całego serca dziękuję wszystkim i życzę wszystkim wesołych świąt.